Cześć, nocny taksówka z Londynu pozdrawia. Słuchajcie, jestem w Vatican City. Zaraz zrobię przebitkę na Plac Świętego Piotra, ale jeszcze przedtem wam powiem, kurczę, no tak, no właśnie. Poza wszystkim pomyślałem, że mógłbym napić się kawy i znalazłem kafeterię u Świętego Piotra. Nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, żeby od razu do Świętego Piotra iść na kawę, bo mógłbym tam zostać, ale też wam pokażę. Poznałem nowy, nieznany mi sposób na sprzedaż pamiątek, mianowicie wystarczy podejść do turysty i powiedzieć mu, masz to za darmo. Masz, masz. Skąd jesteś? Z Polski. O, zajebiście, znam Lewandowskiego. Lewandowski bardzo nice chłop. O, i tak dalej, nie? I jak... Jeszcze ci dam jeszcze. Jeszcze tu masz drugą bransoletkę, trzecią i piątą. No to ten... Daj mi 2 euro. No, chociaż 5. No. Dobra, dałem mu 4. Dobra, na razie. Słuchajcie, stwierdzam, że gdybym miał jeździć po Rzymie i pracować tutaj, zobaczcie, jak się jedzie. <clears throat> A to też nie jest taka najwęższa ulica, bo przed chwilą jechałem tutaj bardzo wąziutką. To chyba bym się z nerwicy przejechał własnym <laughs> samochodem. Jak tu można jechać? Do tego ci ludzie chodzą jak święte krowy i uważają, że to jest w porządku. No jest po prostu to jest szok i niedowierzanie.
Mourinho, dai, perché è chiaro che insomma, no? Beh, quando parla lascia sempre un segno, insomma.
Lo ascoltano insieme a noi, Popolari, Maida, Legua, Camelio, Ferraiolo, Vocalelli. Sentiamo. Ma lei ha parlato appunto di partita della vita sempre la prossima, che però l'allenatore della Lazio ieri ha detto che siete qua per fare un amichevole.
E che sono di fatto lavorate quasi esclusivamente in Cina, di cui la Cina dispone sostanzialmente un monopolio globale che può condizionare in ogni momento il nostro sistema industriale.
Kto jeździł po Rzymie, ten na korki nie narzeka.
Tutto quello che serve a realizzare la batteria elettrica oggi ce l'ha in mano la Cina.
Jest godzina 17:30.
E allora per non cadere dalla padella alla brace, per non cadere dalla subordinazione al carbon fossile della Russia.
Anziana e un ragazzino. I due saranno rilasciati nel caso in cui, si legge nel comunicato della Jihad Islamica, nel caso in cui saranno soddisfatte le condizioni adeguate sul terreno in termini di sicurezza. E queste due persone, quindi la